Ja zwracam uwagę na to, jak infantylne i kretyńskie, po prostu trzeba powiedzieć, jest to zachowanie ze strony, ze strony zjednoczonej opozycji antykonfederackiej. Proszę zwrócić uwagę, że poseł Grzegorz Braun, który jak według pani marszałek samą swoją obecnością zakłócał przebieg obrad, potem jak ona wyłączyła mu maseczkę, już przestał zakłócać ten porządek obrad, siedząc dokładnie tak samo dalej, bo przecież, bo przecież już później nie, nie, nie protestowała i, i pan Grzegorz jeszcze długo siedział na sali sejmowej, dokładnie tak samo jak wcześniej.
To jest to kłamstwo.
No to jest tak, no to jest to, jest to kłamstwo. A druga sprawa. Pan Rafał Grupiński wczoraj, składając wniosek o to, żeby posłów Konfederacji wykluczyć z obrad za udział w manifestacji, która się jemu nie podobała. No po pierwsze, gdy, gdyby tak było, że, że marszałek Sejmu może wykluczać posłów za to, że jakieś ich działania im się nie podobają, no to już jest po prostu całkowity koniec demokracji. Czy ten człowiek zdaje sobie sprawę, jaki precedens chciał właśnie stworzyć? Po drugie, właśnie próbował pomóc PiSowi osiągnąć spokojną większość w sytuacji, kiedy ona wisi na jednym włosku, na jednym głosie czasami w niektórych głosowaniach. Pan Rafał Grupiński, tytułując się opozycją, próbował PiSowi zapewnić bezpieczną większość, wykluczając kilku posłów opozycji. To jest po prostu idiotyzm. Dziękuję.